Jak przyszłam do ministerstwa, to przyszli do mnie pracownicy departamentu i powiedzieli, że jest wielka dziura w, w, tym, w, te, w tej ustawie, która nie wiadomo jak tam się znalazła i ten system jest po prostu niebezpieczny. Znam miasta, które, w których wiem, że po prostu od, od razu do spalenia to po prostu idzie z czarnego worka, co, co według no, zarządców ma pewne uzasadnienie ekonomiczne, ale
Mhm. No właśnie, może oni powiedzą, że to się im po prostu opłaca i dlaczego oni mają teraz robić coś wbrew ekonomii?
no tak, tylko że my jesteśmy od tego, żeby tak stworzyć system, żeby opłacało się recyklingować.
Ale to nas czeka duży krzyk biznesu, który do tej pory tego nie musiał robić.
No rozumiem, tylko że ktoś te koszty musi ponosić. W tej chwili ponoszą je przede wszystkim mieszkańcy w opłatach za wywóz odpadów, ale częściowo również dokładają do tego gminy, bo te budżety się nie spinają.
Mhm. Dzień dobry Państwu, Jakub Pawłowski, kłaniam się nisko i zapraszam na najnowsze proste pytania. A dzisiaj w studiu jest z nami nikt inny, jak sama pani Anita Sowińska, wiceminister, wiceministra klimatu i środowiska z tego właśnie resortu. Dzień dobry pani, witam panią serdecznie.
Dzień dobry panie redaktorze i dzień dobry państwu. Oto się okaże, czy będą proste pytania.
No właśnie, ja już słyszałem kilkukrotnie, że te pytania wcale nie są proste, ale mam nadzieję, że nie są podchwytliwe, tylko chciałbym, drodzy Państwo, żeby te pytania otwierały nas na rozmowę o pewnych wartościach, o czymś więcej niż wyłącznie o tej naszej politycznej naparzance, tak mówiąc kolokwialnie, i o tych bieżących sprawach. Ale o te bieżące sprawy też oczywiście zahaczę, natomiast chciałem na wstępie bardzo pani minister podziękować za to, że przyjęła pani zaproszenie do naszego programu. Przyznam, że jest to dla mnie duże wyróżnienie i bardzo za to dziękuję. Mam nadzieję, tutaj czuję, już mówię do, do, do wszystkich słuchaczy, czuję na sobie ciężar branży odpadowej, która bardzo wyczekiwała tego wywiadu i bardzo wiele pytań też zgłosiła do pani. Bardzo też dziękuję wam, drodzy moi odpadowcy, za to, że wykazaliście takie zainteresowanie, takie zaangażowanie w pytaniach, pisząc je. Tutaj właśnie mam wszystkie te kwestie, które was nurtują i przekażę je za sekundkę tak teatralnie, pani ministrze, żeby te, te komunikaty z waszej strony gdzieś tam trafiły do ministerstwa. Natomiast ja bym chciał porozmawiać o właśnie tych pewnych zasadach, pewnych ideach, pewnych wartościach, bo mam wrażenie, że często umyka nam to w naszych rozmowach o bieżących sprawach, o polityce, o legislacji, a ona przecież tak naprawdę ma czemuś służyć. Ona ma służyć ludziom. I tutaj chciałem przejść do spraw bieżących, bo obserwuję tę naszą politykę od jakiegoś czasu i takie jedno pytanie mnie nurtuje. Tutaj kieruję to do pani jako do polityczki lewicy może bardziej. Czy lewica jest taką partią dzisiaj, która jako jedyna chyba z niewielu partii, albo jedyna z partii w koalicji rządzącej próbuje jakoś zakwestionować obecny status quo? Wytłumaczę, co, o co mi chodzi, bo mamy z jednej strony tak, reformę Państwowej Inspekcji Pracy i próbę egzekucji, żeby nie było umów tak zwanych śmieciowych nadużywanych przez różnych przedsiębiorców, czyli to jest trochę taka krucjata przeciwko optymalizacji składkowej. Tutaj tej krucjacie przewodzi pani minister Agnieszka Dziemianowicz-Bąk. Mamy podatek cyfrowy, który ma opodatkować tych wielkich gigantów i tutaj to jest konik pana wice, wicepremiera i ministra cyfryzacji, pana Gawkowskiego. Mamy podatek zdrowotny zamiast składki zdrowotnej jako koncepcja, która teraz też się pojawia w, w kontekście dyskusji o N F Z-cie. Mamy też nocny zakaz sprzedaży alkoholu na terenie całego kraju od dwudziestej drugiej do szóstej. No i reformę rozszerzonej odpowiedzialności producenta, czyli przeniesienie kosztów gospodarki odpadami na zanieczyszczających. Więc zarysowuję bardzo szeroki obraz tych polityk, które można byłoby powiązać z państwa partią. No i moje pytanie, nawiązując do tego, do tego, co powiedziałem na początku, czy Lewica jest dzisiaj takim szeryfem, szeryfką na tym naszym dzikim zachodzie, która próbuje jakoś uporządkować to, żeby pewne standardy czy zasady, które umówiliśmy się, że mamy je egzekwować, były egzekwowane? Czy to jest taka właśnie walka?
Nie wiem, czy jesteśmy szeryfami, być może, natomiast może uchylę rąbka tajemnicy. Jakiś czas temu robiliśmy jako Lewica badania takiej wśród społeczeństwa i Lewica była postrzegana i mam nadzieję nadal jest jako ludzie tacy pracowici, że jesteśmy pracusiami.
Mhm.
Natomiast i, i druga cecha to jest taka, że podchodzimy systemowo do zmian, do zarządzania państwem i myślę, że to jest ważna cecha. Dla mnie osobiście jest ona bardzo ważna, dlatego że ja jestem, no ja, ja nie, prawdopodobnie Państwo wiedzą, ja w, przez dwadzieścia lat pracowałam w dużej firmie, natomiast z, z w dużej firmie chemicznej, tak, natomiast zdecydowałam się iść do polityki po to, żeby właśnie przeprowadzać zmiany.
W dużej firmie chemicznej nawet, można powiedzieć, tak tutaj. Mhm.
Nie będzie zmiany, jeżeli chodzi o ochronę klimatu i środowiska, bez systemowych zmian. No i to właśnie robimy, aczkolwiek nie jest to proste.
No właśnie, bo wszystkie te zmiany, które wymieniłem, one wywołują bardzo duży opór biznesu, albo nazwijmy to z tego status quo, które w jakimś stopniu się w tym obecnym układzie ułożyło i w miarę dobrze funkcjonuje. No, to jest bardzo trudna sytuacja, tak z państwa perspektywy, tak sobie wyobrażam, no bo tu jesteście wy jako jedna z grup w rządzie kontra biznes. Jak można to połączyć?
Ja myślę, że to nie jest tak, że jesteśmy kontra biznes. Na pewno tak nie jest. Natomiast oczywiście we wdrażaniu gospodarki obiegu zamkniętego, bo o tym właściwie mówimy, jest tak, że jeden biznes będzie tracił, inny będzie zyskiwał.
Mhm.
Sumarycznie całe społeczeństwo i środowisko zyskuje, bo dzięki gospodarce obiegu zamkniętego oszczędzamy zasoby, ale też emitujemy mniej gazów cieplarnianych, czyli mamy mniejszy wpływ na środowisko, produkujemy mniej śmieci. Natomiast to nie jest taka prosta zmiana, dlatego że ktoś, ktoś niestety musi zmienić na przykład swój model biznesowy. I tutaj każda właściwie zmiana, nawet system kaucyjny, wiązał się, wdrożenie tego systemu wiązało się z pewnym podważeniem status quo No bo połowa tych butelek, które teraz potencjalnie mogą być zebrane w systemie kaucyjnym, jednak na przykład była spalana, tak?
Mhm. Tak.
Więc ktoś na tym potencjalnie mógł stracić, albo no, ktoś zrobi większy biznes, a ktoś mniejszy.
Mhm.
No i nie są to proste z, z, sprawy. Ja w swoich, swoich takich, w, w takich działaniach też kieruję się pewnymi, pewnym kompasem. Zawsze na początku projektu stawiam sobie cele, co właściwie chcemy osiągnąć dzięki temu projektowi, ale też staram się zawsze patrzeć na interes małych i średnich przedsiębiorstw, szczególnie tutaj lokalnych, polskich, dlatego że uważam, że to jest obowiązkiem rządzących, żeby, żeby chronić mały i średni biznes.
Ma Pani rację, rzeczywiście, wskazując na to, że biznes to jest bardzo szerokie pojęcie i o tym też często rozmawiałem z różnymi przedstawicielami różnych stron, żeby nie używać tego hasła biznes to, biznes tamto, no bo tam są różne grupy interesów i nawet w tym naszym temacie odpadowym mamy i biznes tych firm odbierających odpady, i zagospodarowujących, i producentów. Do tego oczywiście dojdziemy, drodzy Państwo, ale chciałem jeszcze podążyć tym tokiem myślenia tego polityka kontra, kontra wielki biznes, albo nie kontra, ale jakaś forma nadzoru, czy jakaś forma e, ingerencji w ten biznes. Zawsze słyszę argument, kiedy mówimy o jakiejkolwiek reformie, że ta reforma odbije się na kosztach, na kosztach codziennych produktów, na kosztach, które płacą mieszkańcy. W związku z tym w obecnej takiej mm, politycznym klimacie, który, w, w którym często się akcentuje tą kwestię, że wszystko rośnie, rosną te koszty, jest drożyzna, ludzie, ludzie mają coraz mniej w portfelu, te argumenty zaczynają nabierać dużej mocy. Ale z drugiej strony, jak ja na tego tak słucham, to mam wrażenie, że no, każda zmiana wywołuje jednak jakieś poruszenie. To jest nieuchronne, że poruszając te zastane kamienie, no jakaś tam delikatna lawina może z tego pójść. No i tak dogmatycznie trzymając się tego stwierdzenia, że zawsze ten biznes przerzuci koszty na konsumenta, no moglibyśmy właściwie nic nie zrobić przez mhm. całą naszą historię cywilizacji, no bo zawsze gdzieś tam ktoś na tym delikatnie traci.
Dokładnie tak jest. Ja myślę, że warto zauważyć, że dwadzieścia lat temu nie mieliśmy takiego problemu, jaki mamy obecnie teraz, czyli nie mieliśmy tyle odpadów. Czyli tak naprawdę ta legislacja Unii Europejskiej, a potem Polski oczywiście, podąża za problemem, który jest, który został stworzony między innymi poprzez to, że uzależniliśmy się od jednorazowości. I to opakowań, ale nie tylko jednorazowości, bo w tej chwili można powiedzieć, że kupujemy jednorazowe ubrania również.
Mhm.
Także jest to właściwie ta, taka choroba, z którą, którą może musimy, musimy sobie jakoś poradzić.
No tak.
I to, co się dzieje w legislacji, próbuje podążać, czyli to są kwestie supu, czyli te kubeczki jednorazowe, czy, czy powiedzmy osławione słomki, ale również system, tak, system kaucyjny, to jest rozszerzona odpowiedzialność producencka i wiele, wiele innych wiele, wiele innych takich rozwiązań, które tak naprawdę są odpowiedzią na kryzys, a nie odwrotnie.
I nakrętki do butelek, tak. Mhm.
No i tutaj te koszty rzeczywiście środowiskowe, one są w, wśród społeczeństwa i ktoś je ponosi. To nie jest tak, że tych kosztów nie ma. To są koszty zdrowotne również, ale przede wszystkim koszty no, unieszkodliwiania zanieczyszczeń. I mam tutaj na, na myśli nie tylko zanieczyszczenia, czyli czy odpady stałe, takie jak odpady na przykład opakowaniowe, ale to są również ścieki, to są również zanieczyszczenia gazowe, czyli emisje smog, ale też emisje C O dwa również są zanieczyszczeniem.
Mhm.
Także ktoś ponosi koszty i ponosi koszty społeczne tego.
Tak.
No i tutaj zgodnie z zasadą zanieczyszczający płaci i zgodnie z zasadami rozszerzonej odpowiedzialności producenckiej, to producent ma ponosić koszty swojego produktu aż do końca życia tego produktu. Jego odpowiedzialność nie może kończyć się na momencie sprzedaży, tylko po-, po-, powinien ponosić odpowiedzialność aż do końca życia produktu.
Czy myśli Pani, że takie właśnie elementy rozszerzonej odpowiedzialności producenta będą wdrażane sukcesywnie na kolejne kategorie produktów, że to jest ta droga, którą będziemy podążać? Bo jak się patrzy na unijną legislację, to wydaje się, że rzeczywiście idziemy w tym kierunku, żeby jak najbardziej tych zanieczyszczających konkretnie definiować i konkretnie od nich egzekwować, żeby jednak tą poużytkową fazę produktu odpowiednio jakoś zagospodarowali.
Myślę, że tak będzie i ponieważ jest to sprawiedliwe i odpowiedzialne.
Ale to nas czeka duży krzyk biznesu, który do tej pory tego nie musiał robić.
No, rozumiem, tylko że ktoś te koszty musi ponosić, czyli jeżeli mamy kryzys odpadowy i, i tak naprawdę musimy sobie radzić z odpadami komunalnymi, to ktoś ponosi te, te koszty. W tej chwili ponoszą je przede wszystkim mieszkańcy w opłatach za wywóz odpadów, ale częściowo również dokładają do tego gminy, bo te budżety się nie spinają.
Mhm. Miliard czterysta milionów, drodzy Państwo, według danych regionalnych izb obrachunkowych, tyle gminy dopłacają do systemu gospodarki odpadami, który sam w sobie jest warty około czternastu miliardów, więc około dziesięć procent jest za mało tych pieniędzy w budżecie. No a to też przy takim założeniu, że dosyć dużo mieszkańcy płacą dzisiaj za odpady, tak.
Tak.
bo te ceny dochodzą w niektórych miejscach do nawet pięćdziesięciu złotych.
Dokładnie i one rosną, ponieważ rosną koszty pracy, pracy, ale też transportu. Także no i tutaj musimy zdecydowanie coś z tym zrobić, zwłaszcza że mieszkańcy nie mają y, możliwości wpływania na to, jak jest projektowane opakowanie na przykład, ale nie tylko opakowanie.
Mhm.
A producent ma ten wpływ, także tutaj ma możliwość zmiany tego opakowania albo wręcz na przykład przejście na, na opakowanie wielokrotnego użytku. Ale wracając jeszcze do tego pytania, to początkowego, to rzeczywiście R O P, no już wiemy z dyrektywy odpadowej, że również na tekstylia jesteśmy zobowiązani wdrożyć rozszerzoną odpowiedzialność producencką na tekstylia i to będzie, to ma być zrobione do połowy dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.
Tak.
No jest to wielki problem, który jest nadal nierozwiązany. Natomiast żeby go rozwiązać, potrzebne są pieniądze. No i to producenci, a także importerzy chińskich produktów, ale nie tylko chińskich, oni muszą za to zapłacić.
Mhm. No przypomnijmy, drodzy Państwo, że tak naprawdę przetwarzamy, jeżeli chodzi o taki recykling, czyli to najbardziej, załóżmy, to pożądana metoda zagospodarowania tych tekstyliów, no to, to jest tak naprawdę tylko kilka procent z perspektywy świata, prawda? Czyli większość tego, co produkujemy, wciąż trafia albo na jakieś dzikie wysypiska w krajach trzeciego świata, brutalnie mówiąc, niestety są takie, takie tego zjawiska, takie konsekwencje tej naszej rozpasanej konsumpcji, no albo jest spalana, tak? Czyli to nie są te metody, którymi byśmy chcieli podążać, zwłaszcza że zalew tych, tych produktów, tych, tych łachów, <laughs> czy tych szmat z różnych zagranicznych, czy to azjatyckich kierunków, no wydaje się być ogromny.
Tak, zalew jest ogromny, dostrzega to na szczęście również Unia Europejska i przyspiesza wdrożenie również ceł na małe paczki, ponieważ do tej pory one omijały te opłaty i uważam, że to jest dobry kierunek, ale to jest tylko jedno z rozwiązań, także my potrzebujemy rozwiązań, które promowałoby wydłużenie cyklu życia tych ubrań, w ogóle tekstyliów, również zapobieganie, żebyśmy nie kupowali aż tak dużo słabej jakości tekstyliów.
Mhm.
No i oczywiście współdzielenie, także ponowne użycie, także powinniśmy promować te formy. No i myślę, że warto też się pochylić nad upcyklingiem, czyli z używanej rzeczy, która jest dobrego materiału zrobiona, jak najbardziej można uszyć coś innego pożytecznego. Na przykład z męskiego garnituru można zrobić damską garsonkę.
Spróbujemy, drodzy Państwo, może po, po tym programie. Jeżeli będzie dużo lajków, będzie dużo lajków, sto lajków, to będziemy szyć.
Bardzo modne są.
Zrobimy taki, drodzy Państwo, mały challenge. Ale Pani Minister, chciałem spytać o jedną rzecz, bo mówi Pani o tym, że należałoby stawiać na to, aby jak najwięcej tych ubrań jeszcze wykorzysty- wykorzystywać ponownie. I to jest jak najbardziej szlachetny pomysł. Tylko teraz zastanawiam się, jak można byłoby połączyć tą wizję ponownego użycia z tym, że mamy cały czas ogromną nadprodukcję ubrań i według różnych statystyk mamy dzisiaj już tak dużo tych, tych ubrań, że bylibyśmy w stanie tak naprawdę odziać całą, całą ludzkość na, na kilka pokoleń do przodu. Więc jak można byłoby w tym momencie wspierać ponowne użycie bez zatrzymania tego strumienia, który jest tutaj cały czas buchający jak z kranu, ogromna ilość wody, ogromna ilość tych tworzyw, tych, tych, tych ubrań. Czyli de facto można byłoby powiedzieć tak, no mamy tyle ubrań, że już nie potrzebujemy przemysłu tekstylnego.
No ale przemysł tekstylny nie chce, że tak powiem, się zabrać stąd, tylko chce dalej zarabiać.
Ja myślę, że to nie będzie jedno rozwiązanie. Znaczy oczywiście, tak jak wspomniałam, musimy wdrożyć rozszerzoną odpowiedzialność producencką po to między innymi, żeby promować i mieć pieniądze, fundusze na to, żeby ta, to ponowne użycie stało się faktem w, duż-, w większej skali, ale to nie jest koniec. Znaczy Unia Europejska też sygnalizuje, że potrzebne są certy-, certyfikaty, to znaczy takie paszporty, które będą nam mówić, jaki jest skład danego, danego ubrania.
W czym to pomoże? To pomoże recyklerom?
Uważam, że tak, pomoże recyklerom, ale też da sygnał konsumentowi, jaki jest wpływ na środowisko danego ubrania.
Mhm.
No i być może, jeżeli będziemy więcej wiedzieć o tych ubraniach, też zadbamy o to, żeby one były bardziej bezpieczne, bo to rzeczywiście te badania są alarmujące, że w tych ubraniach z Azji również są na przykład farby, które nie powinny być używane, tak?
Mhm.
One mogą być szkodliwe wręcz dla zdrowia. Więc te, można oczywiście zadbać dzięki temu bardziej o tą, tą bezpieczeństwo. No ale też być może w przyszłości powstanie coś na wzór rozporządzenia P P W R, oczywiście mówię tutaj w cudzysłowie, że pewne materiały nie będą mogły być stosowane, bo one po prostu no, zanieczyszczają tylko środowisko.
Tak. Mhm.
Tak? Ale tego nie wiemy. To, to, to jest jakby mój, moja predykcja tego, co się może wydarzyć w przyszłości.
Mhm. Mówiła Pani o świadomości konsumentów, że jeżeli konsument będzie wiedział, że jakieś na przykład ubranie jest wykonane z różnych tworzyw, z różnej mieszanki bawełny i poliestru, to może skłoni go to lub ją do zmiany swojego zachowania. Ja bywam odrobinę sceptyczny wobec takiego, takiego stanowiska, bo mam obawę, że jednak ludzkość, tak jak obserwuję, patrzę na pewne zbiorowości, nie na jednostki, bo jednostka dokonuje wyborów być może z jej perspektywy racjonalnych, ale tak patrząc na pewną masę, na pewien, na pewne grupy ludzi, to można jednak dojść do wniosku, ja do takiego wniosku dochodzę, że ludzie często nawet to, co im szkodzi, to będą to dalej robić. Mają niestety taką tendencję. No wszyscy doskonale wiemy, że palenie papierosów szkodzi, mimo to jednak dużo osób pali. Już nie, niekoniecznie normalne papierosy, wiele osób wejpuje, wiele osób jakieś tam ma inne podgrzewacze, ale dalej to, to zjawisko jest. I teraz zastanawiam się nad tym, czy można z tym wygrać, ponieważ dzisiaj widzę taką tendencję u wielu ludzi, dobrze, to bogaćmy się, rozwijajmy się, zostawmy ten rygor różnych regulacji, idźmy do przodu, bo potrzebujemy się rozwijać. Skoro jesteśmy dwudziestą gospodarką w, w świecie, to może za chwilę będziemy dziesiątą. Idźmy do przodu. I jak połączyć, wie pani, te, to dążenie wielu ludzi do tego, aby właśnie korzystać z tego dobrostanu, korzystać z tych ubrań za pięć złotych, które mogą przylecieć do nas z drugiego końca świata i są dla nas wygodne, są korzystne, bo możemy ich dużo kupić. Jak to połączyć, no, z tymi wyzwaniami, o których mówimy tutaj od samego początku?
Ja myślę, że odpowiedzią jest gospodarka obiegu zamkniętego i Unia Europejska idzie w tę stronę i myślę, że ta stra- nowa strategia, która niedawno została ogłoszona, Clean Industrial Deal, czyli ten, ten czysty ład przemysłowy, jest odpowiedzią na pewne pytania, czyli Unia Europejska kładzie większy nacisk na konkurencyjność, na wzmocnienie europejskich firm, ale nie odchodzi od celów klimatycznych. Ja uważam, że ta strategia jest dobra dla, dla nas wszystkich. Ja jestem ekonomistką i ja, jeżeli firma, przy, taką analogię zrobię, jeżeli firma przygotowuje dla siebie strategię, no to między innymi przygotowuje analizę SWOT, czyli opiera swoją strategię na mocnych i słabych stronach. Słabą stroną Unii Europejskiej jest brak surowców, takich na przykład ropy naftowej, ale również metali. No i bez sensu byłoby, gdyby Unia Europejska kręciła sobie bat na, na siebie samą i stworzyła strategię, która uzależniałaby nas od paliw kopalnych. I, i uważam, że takie, takie szersze spojrzenie jest potrzebne i jest potrzebna też edukacja. Natomiast oczywiście to nie jest wszystko, ponieważ potrzebne są również mechanizmy, które składa, skłaniają ludzi do zmiany swoich nawyków, co jest możliwe i to, to może się dziać na różnych poziomach. Między innymi to przede wszystkim jest, są takie motywatory finansowe, czyli system kaucyjny jest takim motywatorem, czyli otrzymasz zwrot kaucji, jeżeli oddasz butelkę czy tam opakowanie, ale to są również informacja bardziej powszechna i mogę sobie wyobrazić, że jeżeli konsument będzie wiedział, jaki jest wpływ na środowisko danego, danego produktu i będzie mógł sobie porównać wskaźnikowo z innym produktem albo z innym rozwiązaniem, z usługą, no to być może, że to no, zaświeci mu się jakaś lampka w głowie i, i rzeczywiście podejmie inną decyzję.
Mhm. Mhm.
Ja podam przykład, bo przed świętami też się biorę za porządki. No i no, chciałam uprać kanapę i, i dywan. No i ja po prostu w tym roku wypożyczyłam takie, takie dobre urządzenie i sprawdziło się rewelacyjnie, małym kosztem tak naprawdę, bo wypożyczyłam na cały weekend i wszystko no, jest jak należy.
Mhm. Mhm.
Także nie musimy kupować tego wszystkiego, nie musimy, nie, nie każdy musi mieć w domu odkurzacz piorący, który będzie użyty, nie wiem, może godzinę czy dwie godziny w całym swoim cyklu życia. Bo warto tutaj powiedzieć, że badania pokazują, że na przykład wiertarka domowa pracuje tylko trzynaście minut w całym cyklu życia.
Mhm.
To jest dramat, tak? Czy, czy każdy, Ale przyznaję, że wiertarkę mamy w domu, także
Tak. Mhm. Czyli proponuje pani taki system, w którym te rzeczy byłyby bardziej współdzielone. Rozumiem, że niekoniecznie każdy z nas potrzebuje tylu tych dóbr, więc pewne rzeczy, które są wykorzystywane sporadycznie, raz na jakiś czas, mogłyby być w ten sposób współdzielone.
tak. Mhm. Tak, jest to jedna z, me- z metod, czyli to, tu jak mówimy o gospodarce obiegu zamkniętego, to przede wszystkim powinniśmy myśleć o tych modelach biznesowych, które oszczędzają zasoby ziemi, a dopiero na końcu jest recykling, bo często recykling jest utożsamiany z gospodarką obiegu zamkniętego, co jest błędem.
Mhm.
On jest tylko częścią i tak naprawdę najmniej pożądaną. Oczywiście jest pożądanym, jest częścią, ale, ale, ale wcześniej jest coś jeszcze innego.
Pani minister, na pewno pani ma świadomość, że jak mówi pani o tym współdzieleniu, to u części naszych słuchaczy, którzy mogą być nieprzychylnie nastawieni do takich koncepcji, budzi się od razu taka złość, że o, czyli chcą nam zakazać konkretnych rzeczy, chcą ingerować w naszą wolność. Ja bardzo często te argumenty słyszę i ogólnie cała ta ekologia, czy całe te pomysły nas wpychają w taką stronę, w której nie będziemy nic posiadać, będziemy właśnie wszystko wypożyczać. Nawet tutaj często są cytowane takie fragmenty wypowiedzi, które były na forum ekonomicznym w Davos, czyli że nie będziesz niczego posiadał i będziesz szczęśliwy, jako takie hasło, które ma być maksymą dla tego nowego, wspaniałego świata, który ma być budowany. No i to u wielu ludzi budzi niepokój, że właśnie za chwilę się okaże, że tak, to będę wypożyczał, to będę wypożyczał i w każdej chwili nie będę miał tej własności, w związku z czym ktoś mi to zabierze, ktoś podwyższy cenę, ktoś nagle uzna, że jednak ja do tego nie mam prawa. I to wszystko jest zazwyczaj wymieszane w takim sosie. Ja już słyszę te komentarze, bo widziałem je też pod swoimi filmami, tak? O, masz mentalność niewolnika, jeżeli to proponujesz. O, to, tamto, siamto. No ale to krąży, tak? I ja nie mogę od tego odwrócić oczu, że takie poglądy są mocno artykułowane teraz w przestrzeni. Może ja w takiej bańce żyję, no ale chyba nie, bo jednak śledzę dużo tematów. Jak by się do tego pani odniosła? No bo, bo to są realne obawy wielu ludzi, którzy nie mają koniecznie tej troski o środowisko jako priorytetu. No po prostu żyją, robią swoje rzeczy i, i że tak powiem, no nie, nie zajmują się tak bardzo szczegółowo, żeby teraz rozpatrywać, czy tutaj jest taki, prawda, ślad węglowy tego produktu, czy inny.
Ja myślę, że to troszeczkę zależy od pokolenia, bo rzeczywiście ja jestem jeszcze z tego pokolenia, które chciało mieć, ich nadal chce mieć. Natomiast myślę, że w młodszym pokoleniu już tego aż tak w takim stopniu nie ma, a, ale oczywiście to też są różnice. Natomiast ja nie jestem zwolenniczką tego, żeby kogokolwiek zmuszać do, do czegoś. Uważam, że człowiek jest, no znaczy jestem pewna, że jest człowiek, jest jednostką myślącą i chce podejmować wybory, tylko trzeba mu dać narzędzia do tego, żeby ten wybór był bardziej uzasadniony, tak?
Mhm.
Także jeżeli, jeżeli na przykład Mamy wybór pomiędzy, pomiędzy przejazdem samochodem a przejazdem samolotem czy pociągiem, no to powinniśmy wiedzieć przynajmniej, jaki jest, jakie są emisje C O dwa każdego z tych środków transportu. Oczywiście też wygoda i czas przejazdu, to wszystko są ważne kwestie, ale czasami być może, że powinniśmy wybrać jednak ten transport publiczny, na, na przykład w mieście, bo wcale szybciej samochodem nie dojedziemy.
Tak. Ale chciałem jeszcze spytać panią o, o tą postawę ludzi, bo mówiła pani, że ma pani dużą wiarę i to też wybrzmiewa z tego, co pani mówi, dużą wiarę w ludzi jako w jednostki myślące. Ja też tą wiarę mam. Natomiast zastanawiam się, czy ludzie są gotowi podejmować decyzje, które są dla nich krótkowzrocznie nie, negatywne, ale dobre długofalowo. Ponieważ często niestety obserwuję taką krótkowzroczność pewnych decyzji, czyli to, co w danej chwili mi służy, no to to robimy. A to, że za dwadzieścia lat czy trzydzieści to będzie miało konsekwencje, albo jeżeli na przykład my wszyscy zaczniemy robić to trochę jadąc tak na bakier, to za chwilę wszyscy będziemy w trudnej sytuacji, że jedna osoba, która coś robi, to może tam jeszcze na to by przymknąć oko, ale jeżeli wszyscy mieszkańcy palą śmieciami na swoim osiedlu, to nagle wszyscy mamy zatrute powietrze. I zastanawiam się, czy niestety też w obecnych czasach, gdzie mamy taką ciągłą zmianę geopolityczną, gdzie nie wiemy tak naprawdę, co za chwilę będzie, no ta pokusa, aby teraz krótkowzrocznie coś zrobić, coś wybudować, może tak kolokwialnie nachapać się, nie jest tą dominującą potrzebą, która sprawi, że no te ambitniejsze pomysły trochę przegrają z tym. Ja, to jest moja obawa, więc konfrontuję panią minister z tym, co pani o tym myśli.
Ja jestem z natury optymistką, ale patrzę taką realną optymistką. Znaczy patrzę na to, co można zrobić i, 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 i bo wydaje mi się, że gdybym nie była, to wtedy bym się po prostu nie, <laughs> nie, nie porywała na to, co teraz robię. A wygląda na to, że jednak powolutku idziemy do przodu. Znaczy ja y, widzę, że ludzie naprawdę chcą zrobić coś pożytecznego. Y, Chcą coś zrobić pożytecznego dla środowiska, dla społeczeństwa. I powiem, podam przykład nakrętek, bo wielu ludzi zbierało te nakrętki bardzo pracowicie. Ja też to przez jakiś czas robiłam, natomiast to nie było systemowe rozwiązanie. I systemowym rozwiązaniem jest przytwierdzenie tej nakrętki do butelki, dlatego że wtedy nie trzeba wkładać w to wysiłku i ci, co chcieli to robić, to to robili, ale powiedzmy było to, nie wiem, trzydzieści procent społeczeństwa, tak oczywiście szacuję, a całe siedemdziesiąt procent nie robiło tego.
Mhm. Tak.
Natomiast jeżeli ta nakrętka jest przytwierdzona do tej butelki, to po prostu trafia do recyklera i recykler sobie świetnie z tym mechanicznie radzi. Także to jest przykład takiego systemowego rozwiązania, czy to się komuś podoba, czy nie podoba.
Mhm.
Może rzeczywiście, ale już teraz nie, nie słyszę tych głosów.
Na pewno pani te memy widziała, prawda? Te memy pokazujące, prawda?
Tak, ja sobie widziałam.
Możemy tu nawet pokazać, może wymienimy.
Ale były też, ale też były memy w drugą stronę, tak, że ob-, obśmiewająca tych, którzy sobie nie radzili z tą nakrętką przytwierdzoną.
Tak, tak. Rzeczy, tak, ja też widziałem, że, że to są największe wasze problemy, kochani tam, i tu były wymieniane różne, różne ugrupowania, że to jest naj, największy problem, który mamy w Polsce, to rzeczywiście gratulujemy wam tej krucjaty.
Także tak.
Ale pani minister, chciałbym przejść do tematu naszego odpadowego, bo wiem, że tutaj wiele osób z branży przybiera nogami, ja bym kilka pytań zadał.